Przeżywamy czas Wielkiego Postu, czas pokuty i nawrócenia, stąd też nasza dzisiejsza rozmowa dnia, drodzy radiosłuchacze, dotyczyć będzie sakramentu pokuty i pojednania, który odgrywa istotną rolę w naszym procesie nawracania się. I nad tym tematem spowiedzi pochylimy się z naszym gościem, księdzem Jackiem Rosołem, proboszczem parafii pod wezwaniem świętego Rafała Kalinowskiego w Szczepańcowej. Szczęść Boże, witamy w Radiu Fara.
Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen. Tak jak już powiedziałem, rozpoczęliśmy czas Wielkiego Postu, no i związany z nim taki czas korzystania szczególnego z sakramentu pokuty i pojednania. Zauważa ksiądz jako duszpasterz taki wzmożony ruch przy konfesjonale w okresie Wielkiego Postu?
No na pewno w okresie Wielkiego Postu jest więcej osób, które jakoś zwracają uwagę na to, żeby przystąpić do sakramentu pojednania, szczególnie w ostatnich dniach przed samymi świętami. To jest taki wzmożony ruch, więcej osób, może już tych kolejek nie ma tak jak kiedyś przed paroma albo paronastoma latami. <laughs> Natomiast na pewno jest, jest to taka, taka większa ilość osób. Z tym, że to, to też trzeba pamiętać o tym, że czas Wielkiego Postu to, to jest czas na to, żebyśmy pewne rzeczy w sobie poukładali, zauważyli i, i, i niekoniecznie musi być to spowiedź odłożona na ostatnią chwilę, wtedy, kiedy są kolejki przy konfesjonałach, bo, bo, bo wtedy wiadomo i, i ten czas jest krótszy, bo, bo, bo chcemy jak najszybciej, chcemy jakoś tam sobie załatwić, że tak powiem, posprzątać przed samymi świętami, a, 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 a ten czas na spowiedź to powinien być właśnie taki czas przemodlony, przemyślany i, i, i bez pośpiechu. To wtedy ta spowiedź ma sens.
Mówi ksiądz, żeby nie czekać na ten czas przed samymi świętami. No, zauważamy, że jest takie grono osób, które nie czeka na te spowiedzi pod koniec Wielkiego Postu, spowiedzi parafialne, ale rozpoczynają też czas Wielkiego Postu od spowiedzi właśnie. To chyba dobry zwyczaj, który rodzi się i wśród niektórych no, zdobywa coraz większą popularność.
No bardzo dobrze jest rozpocząć czas Wielkiego Postu, tak jak rozpoczynamy Środą Popielcową przez posypanie głów popiołem. Ten, ten gest wyraża taką gotowość, otwartość na, na, na potrzebę, chęć nawrócenia, przemiany, przemodlenia. I też wtedy, kiedy ten Wielki Post rozpoczynamy właśnie od, od takiego dobrego rachunku sumienia, od spowiedzi, to, to wtedy inaczej ten Wielki Post także przebiega w naszym życiu, ale myślę, że ważne też, żeby to nie tylko Wielki Post był tym czasem, że, że się spowiadamy, czy, czy teraz w Wielkim Poście, czy, czy gdy przychodzą święta Bożego Narodzenia, to w Adwencie, czy na początku Adwentu.
czy w trakcie, tylko cały, cały rok, całe życie nasze, to świadome, powinno być właśnie naznaczone tym takim otwieraniem się na Bożą łaskę przez ten sakrament, który jest niesamowitym darem od Pana Boga dla każdego z nas.
Możemy powiedzieć, że wrażliwość na sakrament pokuty i pojednania jest wyznacznikiem pewnego poziomu wyznawanej wiary?
No na pewno, z tym, że tutaj też trzeba rozdzielić, czy, czy ta spowiedź to jest taka spowiedź właśnie szablonowa, jak czasami dzieci przygotowują się do pierwszej Komunii Świętej i spowiedzi, to, to uczą się tych formułek, uczą się tego y, rachunku sumienia, który mają w książeczce i, i później jakoś tak no, mają to poukładane tak, jak się nauczyli y, i, i tak to wypowiadają. Tam sobie liczą, ile tych grzechów popełnili, tam mówią, że może ze trzy grzechy tam wymieni i, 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 i tyle, bo więcej jakoś tak nie zauważa, czy, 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 czy tam może nie, nie odczytał w tym rachunku sumienia. Natomiast im bardziej, że tak powiem, wchodzimy w doświadczenie wiary, im jesteśmy starsi, dojrzalsi, także duchowo szczególnie, to to ta nasza spowiedź, czy ten rachunek sumienia, on się powinien zmieniać. On powinien też jakoś dojrzewać wraz z nami, z naszym życiem, bo też i, i wiele innych doświadczeń mamy, problemów, które, które się rodzą w życiu. I, i, i Pan Bóg no, daje nam te, te narzędzia do tego, żebyśmy to nasze życie nie tylko tak szablonowo, tak jak, jak właśnie przyzwyczailiśmy się, czy nauczyliśmy się w czasie pierwszej, przygotowania do pierwszej spowiedzi i Komunii Świętej, że później, no, mając już tam trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat, znowu przystępujemy do spowiedzi i znowu ten sam rachunek sumienia mamy pod ręką, który, który mieliśmy w czasie pierwszej spowiedzi naszej. To jest trochę takie ograniczenie, bo, bo, bo wtedy to nasze duchowe, ten nasz duchowy rozwój jakoś tak nie idzie, zostaje na pewnym poziomie i, no i nie można, gdyby ktoś w wieku tam czterdziestu lat przychodził do konfesjonału i, i spowiadał się, nie słuchałem mamy, nie słuchałem taty i biłem się z kolegami, czy naplułem na sąsiadkę półtora raza, to to...
No chyba, chyba że dalej bije się z tymi kolegami.
No chyba, że tak, ale to już wtedy będzie też inne wyrażenie nawet, inne wyrażenie w słowach tego, tego co się zdarzyło, prawda? Nie słuchałem mamy, nie słuchałem taty, to już nie będzie tak w tym wieku dojrzałym, tylko będzie raczej, że nie miałem szacunku na przykład dla rodziców, nie odwiedzałem moich rodziców, nie modliłem się za nich, prawda? To już będzie inne patrzenie, inne myślenie, inne mówienie też na ten temat.
Czyli niekoniecznie ta książeczka z pierwszej Komunii Świętej sprawdzi się w wieku pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu lat.
Oczywiście, ona może pomóc nam, bo, bo, bo grzechy jakoś tam, czy, czy, czy To podejście do, do, do życia duchowego, ono się dojrzewa, ale, ale w zasadzie no, grzechy pozostają te same, tylko inaczej myślę, że powinniśmy je odkrywać, może szerzej, głębiej, prawda? I, i w wieku dziecięcym mamy problemy takie, które są związane z tym życiem dziecka czy młodego człowieka, prawda, dorastającego, dojrzewającego, a, a w wieku dojrzałym, no to już się rodzą inne problemy. Też y, te rachunki sumienia, one są, mogą być y, jakoś wykorzystywane przez nas, właśnie dostosowane do naszego powołania, do naszego życia, prawda? Inny rachunek sumienia może być dla małżonków, dla rodziców, dla, dla dziadków nawet, inny dla siostry zakonnej, dla kapłana. To, to, to będzie już takie, takie szersze i, i może bardziej właśnie dotykające tej dziedziny życia, w której żyjemy, w której się rozwijamy.
Miałem pytać o te rachunki sumienia, ale ksiądz bardzo szybko wyprzedza moje pytania, więc już mamy kolejne z głowy. Powinniśmy się bać w Polsce takiej sytuacji, jaka wydarzyła się na zachodzie Europy w niektórych państwach, czyli takiego, no powiedzmy to szczerze, zaniedbania sakramentu spowiedzi, a jednocześnie przystępowania do Komunii Świętej.
Póki jeszcze się spowiadamy i mamy w sobie pragnienie i chęć nawrócenia, to możemy się bać tego, że, że we mnie osobiście nie będzie takiej potrzeby, chęci wypowiedzenia tego przed Panem Bogiem w osobie kapłana, że, że ja sobie jakoś tam sam poradzę, że będę z Panem Bogiem osobiście rozmawiał. Skoro Pan Jezus dał nam ten sakrament i dał nam kapłanów, to my możemy sobie paść na kolana i przepraszać Pana Boga i to jest też bardzo ważny element w przygotowaniu się do spowiedzi. Wtedy, kiedy ja klękam na kolanach i robię sobie ten rachunek sumienia, przepraszam już osobiście w tej mojej rozmowie, spotkaniu z Panem Jezusem, sam na sam za wszystkie moje grzechy, a później w sakramencie, to jest sakrament, czyli znak obecności i działania Pana Boga w moim życiu. To, to jeśli ten sakrament gdzieś tam wyeliminujemy z naszego życia duchowego, to pozbawimy się niesamowitej łaski, darów, które z tym sakramentem płyną.
Taka świadomość też powinna nam towarzyszyć, abyśmy nie utracili tej wrażliwości na sakrament spowiedzi, że jest on oczywiście związany z odpuszczeniem grzechów przede wszystkim, ale też ma być to dla nas takim umocnieniem w czynieniu dobra i nie zawsze pewnie trzeba czekać na ten sakrament spowiedzi długi czas, no aż coś faktycznie złego się wydarzy i wtedy iść do sakramentu spowiedzi, prawda?
No czasami są takie problemy, ktoś ma, że, że ja właściwie to nie wiem, z czego się spowiadać. Ja to tak nie mam grzechów i, i czasem ktoś mówi, no ja właściwie takich grzechów nie mam, do kościoła chodzę, nikogo nie zabiłem, nikogo nie skrzywdziłem, z wszystkimi jakoś tam w miarę utrzymuję relacje, słucham Radia Maryja czy Radia Fara, I, i w zasadzie nie mam grzechów. No to, to tak, albo rzeczywiście ktoś prowadzi takie życie, niesamowite życie duchowe, że, że jest taki przejrzysty wobec Pana Boga, wobec siebie, albo po prostu się oszukujemy. I bardzo często to jest też problem znowu robienia sobie konkretnego rachunku sumienia, który zawsze powinien być poprzedzony modlitwą do Ducha Świętego, prośbą o to, żeby to Duch Święty wpłynął na moje myślenie, pamięć, wyobraźnię, żeby Duch Święty mi przypomniał, uświadomił, dał mi poznać moją słabość, mój grzech. I, i wtedy nie ma problemu, że, że ja się nie mam z czego spowiadać, bo, bo jak poznajemy życiorysy największych świętych, to, to oni zawsze uważali siebie naj, za największych grzeszników. Dlaczego? Dlatego, że, że mieli wrażliwe sumienie.
Mówiąc o sakramencie spowiedzi, dobrym korzystaniu z tego sakramentu, warto przypomnieć o takiej możliwości, jak mieć stałego spowiednika. Warto zadbać o to, aby w życiu mieć stałego spowiednika. No może nie każdy czuje potrzebę, ale jest to chyba taki piękny wymiar też spowiedzi.
Tak, jeśli ktoś w tym życiu duchowym pragnie się rozwijać, to tak jak w tym życiu naszym codziennym, jeśli na przykład zjemy byle co, byle gdzie, za każdym razem raz pojedziemy sobie do McDonalda, raz do K F C, raz gdzieś tam, to, to wiadomo, że, że rozstroi się nasz żołądek i, i będą problemy. Tak samo możemy to przenieść na to, na to nasze życie duchowe, że wtedy, kiedy chcemy się rozwijać duchowo, to, to warto mieć przy sobie osobę, która stanie się dla nas takim przewodnikiem, kierownikiem duchowym. Czasami my mówimy o, o takich dwóch jakby rzeczywistościach. Kierownictwo duchowe i stały spowiednik. To mogą być dwie rzeczy w jednym, że tak powiem, ale też mogą być osobne, bo tym kierownikiem duchowym dla mnie może być mój najbliższy przyjaciel, który będzie takim Bożym człowiekiem, który będzie miał czas dla mnie, żeby mnie wysłuchać, żeby niekoniecznie musi nawet mi doradzać cokolwiek, ale, ale wystarczy, że, że stanie jakby obok, posłucha i, i, i czasami powie jedno zdanie, które może mnie w, jakoś, w jakiś sposób sprowokować do, do myślenia troszkę w innym kierunku niż do tej pory. Natomiast gdy chodzi o stałego spowiednika, wiadomo, że, że, że czasami to jest tak, że, że się nie da mieć tego stałego spowiednika za każdym razem, bo, bo, bo czasem mamy potrzebę spowiedzi w tym momencie, akurat ten ksiądz, który jest w naszej parafii, no nie jest obecny, do którego na co dzień zawsze chodziliśmy.
do spowiedzi i, i wtedy korzystamy z posługi innego kapłana. Ale mogą być takie sytuacje, że jeśli rzeczywiście już podejmuję taką drogę rozwoju w życiu duchowym, to mogę tego spowiednika poprosić, po prostu powiedzieć: proszę księdza, czy ksiądz mógłby zostać moim stałym spowiednikiem, kierownikiem duchowym? Chciałbym skorzystać z takiej możliwości, jeśli ksiądz by miał czas. I wtedy nawet jakiś kontakt taki bezpośredni przez, przez telefon, przez es em es a. Proszę księdza, czy jest ksiądz dzisiaj dostępny? Ja pamiętam, raz miałem taką sytuację, że dostałem es em es a, czy ksiądz dzisiaj będzie spowiadał, od osoby z parafii, z której, w której już nie byłem piętnaście lat, ale ktoś miał ten numer telefonu i się pomylił. Akurat to też wskazuje na to, że ktoś potrzebuje, potrzebuje tej spowiedzi. Okazało się, że to był też ksiądz Jacek, który był akurat tam na parafii, ale ktoś się pomylił i do innego księdza Jacka. Napisałem, że jestem, ale, ale w innym miejscu. <laughs> Jestem gotowy, i, i, ale proszę zadzwonić, czy, czy napisać es em es do tamtego księdza, który, który jest tam na miejscu.
Są takie osoby, które potrzebują więcej czasu, spokoju, żeby właściwie przeżyć sakrament spowiedzi. Chyba te przedświąteczne kolejki i pośpiech nie będą dla takich osób dobrym czasem, żeby się wyspowiadać. Chyba warto, aby takie osoby, znając siebie, zagospodarowały sobie wcześniej ten czas na spowiedź, prawda?
Na pewno to jest, to jest bardzo ważna sprawa. Jeśli, jeśli chcemy skorzystać z takiej spowiedzi, mamy potrzebę taką, żeby się nie śpieszyć, no to wiadomo, że, że, że wtedy korzystamy z okazji, chociażby nawet właśnie przed świętami, czy, czy na początku Adwentu, czy na początku Wielkiego Postu, to wtedy jest to, jest to taki czas, że, że, że nie ma tego pośpiechu, czy nawet może być taka potrzeba, że ktoś potrzebuje takiej rzeczywiście dłuższej rozmowy, w spowiedzi w formie rozmowy, czy takiej spowiedzi generalnej z całego życia, czy z jakiegoś tam etapu, okresu życia. Ktoś się przygotowuje na przykład do sakramentu małżeństwa, to zawsze przecież jest zalecane, żeby, żeby ta pierwsza spowiedź przedślubna była spowiedzią tak zwaną z całego życia. To jest spowiedź taka generalna, z tym, że do tej spowiedzi też trzeba się inaczej przygotować. Do tej spowiedzi też trzeba mieć odpowiedni rachunek sumienia i ten czas, żeby, żeby pewne rzeczy pozbierać. Co prawda nie da się tak sobie przypomnieć wszystkich grzechów dokładnie z całego życia, bo to, to musielibyśmy mieć niesamowicie absolutną pamięć, ale Tutaj jest przecież Duch Święty, Pan Bóg, który nam podpowiada i daje nam do tego narzędzia, żeby, żeby do takiej spowiedzi głębszej, dłuższej, jeśli mamy taką potrzebę, się przygotować.
Poruszył ksiądz temat spowiedzi generalnej, to może chwilkę jeszcze pozostańmy przy tym temacie, dlatego że no być może ktoś zastanawia się i być może w tym roku, w czasie tego Wielkiego Postu chciałby z takiej spowiedzi skorzystać. Powiedział ksiądz też, że takim momentem jest na przykład przygotowanie do sakramentu małżeństwa. Czy są jeszcze jakieś inne sytuacje w życiu, komplikacje, które się pojawiły, które powinny taką myśl w nas zrodzić, a może właśnie powinienem skorzystać ze spowiedzi generalnej?
Pierwsze chyba takie najważniejsze doświadczenie, czy poczucie, czy potrzeba, żeby skorzystać z takiej spowiedzi, jest moment taki w naszym życiu, w którym doświadczamy jakiegoś takiego przełomu, jakiegoś nawrócenia. I wtedy człowiek, kiedy odkryje, kiedy Pan Bóg da mu łaskę, że to życie zaczyna się inaczej przeżywać, że zauważył, że do tej pory no to moja wiara była taka z przyzwyczajenia, z musu, albo, albo był jakiś tam bałagan w życiu, jakieś tam no, no, zamieszanie, gdy chodzi o, o relacje z ludźmi, chociażby jakieś tam życie w małżeństwie czy związku niesakramentalnym i teraz odkryłem, czy odkryłam, że, że jednak Pan Bóg jest kimś, kto, kto może to moje życie poprowadzić, dać mi, dać mi siłę, żeby te wszystkie problemy, które się rodzą, były jakoś inaczej przeżywane. To, to rodzi się potrzeba na przykład, że, że, że teraz no, idziemy jednak do ślubu, ale nie z musu, nie dlatego, że, że nas otoczenie jakoś tam do tego mobilizuje przez jakąś tam opinię czy osądy, tylko, tylko sami tego potrzebujemy, chcemy. I teraz, skoro pojawia się coś takiego, to też jest i chyba potrzeba i, i bardzo często rodzi się potrzeba wtedy takiego oddania Panu Bogu wszystkiego, do spodu, całego swojego życia. Czasami też młodzi ludzie, którzy przystępują do sakramentu bierzmowania, to też szukają czegoś takiego, żeby, żeby ten sakrament przeżyć naprawdę świadomie. I jeśli dobrze się ich ukierunkuje, jeśli, jeśli w domu, w rodzinie mają też jakieś takie oparcie i wskazówki i przykład starszych rodziców, właśnie w takim głębokim pójściu na, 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 na głęboką wodę w tej relacji z Panem Jezusem, to wtedy też w nich się rodzi taka potrzeba, że, że, że chcą skorzystać z takiej głębszej spowiedzi, że mają tyle problemów, tyle dylematów i, i one nie wszystkie będą rozwiązane w, w takiej atmosferze chociażby katechezy, gdzie jest wiele osób. Nie o wszystko zapytają, bo, bo może się wstydzą tego, może się tym krępują, może to jest dla nich takie trudne doświadczenie, które gdzieś tam kiedyś się pojawiło w życiu i teraz odkrywają, że, że to im ciąży bardzo, że, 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 że to im się ciągle przypomina, nie potrafią sobie znaleźć miejsca i, i chcieliby to wypowiedzieć. Czasem ktoś, że tak powiem brzydko, wdepnie w jakieś doświadczenie, które później za nim się wlecze w skutkach. Zrobił to nieświadomie, więc no, jako nieświadome, niezawinione, nie pociąga za sobą jakby tego, że, że, że był to grzech. Ale skutki wejścia w jakieś tam doświadczenie, w jakieś rzeczy odczuwa na sobie. I teraz chciałby to wypowiedzieć, chciałby czasem może o to zapytać, czy, czy ktoś w jakieś tam doświadczenie chociażby wróżb, horoskopów, jakieś spotkania z osobami, które parają się czymś, co, co jest niezgodne z naszą wiarą, jakimiś tam bioenergoterapeutami, z osobami, które próbują jakieś tam energię nam wciskać, prawda, jakieś tam inne doświadczenia i I to wszystko później w skutkach zauważamy, jeśli, jeśli otworzymy się na Bożą łaskę, że, że w pewnym momencie Pan Bóg nam podpowiada, że to nie jest ta droga, to nie jest moje działanie w twoim życiu. Ten ktoś cię zwodził. I teraz, jeśli to sobie uświadomimy, to, to sakrament pojednania może być okazją do tego, żeby to wypowiedzieć, żeby to przedstawić, żeby to zostało obmyte krwią Chrystusa właśnie w tym sakramencie.
Oczywiście taka decyzja o spowiedzi generalnej chyba musi być przemyślaną decyzją, a sam fakt przygotowania do tej spowiedzi no też chyba musi być takim odpowiednim i dojrzałym podejściem, bo nie mamy tutaj do czynienia z takim zwykłym rachunkiem sumienia, prawda?
No nie może to być coś takiego, że, że y, pięć minut się przygotuję i zaraz y, lecę do, do spowiedzi i, i, i do konfesjonału i ksiądz ma tam mieć dla mnie czas, godzinę, półtorej czy dwie w konfesjonale, bo, bo tego nie jesteśmy w stanie, że tak powiem, przerobić wtedy i, i dlatego na taką spowiedź generalną y, trzeba byłoby się z konkretnym kapłanem umówić. Też trzeba prosić Pana Boga o, o tę łaskę, żeby nam wskazał, żeby dał nam tę możliwość. Jeśli, bo czasami jest tak, że w kimś rodzi się długie lata taka potrzeba, że chciałby skorzystać z takiej spowiedzi, że czuje, że, że to już jest ten moment w życiu duchowym, że, że chce skorzystać z takiej spowiedzi I, I teraz, no ale teraz do kogo pójść? Oczywiście każdy kapłan może spowiadać spowiedzią generalną, bo tutaj nie ma jakichś specjalistów, że to są tylko specjaliści od spowiedzi generalnych, bo każdy kapłan może taką, taką spowiedź przeprowadzić, tylko to jest kwestia czasu, prawda, i przygotowania. Czasu ze strony kapłana, żeby też miał taki czas, bo, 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 bo nie można... I to też tutaj kolejna rzecz. Jeśli to są y, chwile takie przed samymi świętami, to też wiadomo, że ksiądz nie poświęci mi tyle czasu na taką spowiedź, bo będzie wtedy czas taki przeznaczony na, na, na więcej tych spowiedzi, na, na przygotowanie do świąt i tak dalej. Więc, więc taka spowiedź generalna raczej powinna być właśnie w innym okresie, w takim czasie, że tak powiem, luźniejszym. I wtedy też do takiej spowiedzi się przygotowujemy. Ja, jeśli kogoś zachęcam do takiej spowiedzi, to, to zachęcam do takiego przygotowania dłuższego, co najmniej no, dwa tygodnie, żeby ktoś przerobił sobie rachunek sumienia, przemodlił to, modlił się za siebie o dobrą spowiedź, modlił się także za mnie, abym ja był tym dobrym narzędziem w ręku Pana Boga, żebym ja jako ksiądz nie zamieszał czegoś w życiu tego człowieka, bo też, żeby nie było tam wpadania w jakieś skrupuły, prawda, w jakieś tam grzebanie w czymś, co, co, co już zostało oddane Panu Jezusowi. Chociaż czasami się zdarzają takie rzeczy, że, że ktoś mówi, no ja już się z tego spowiadałem, ale ciągle gdzieś tam coś powraca do mnie. I być może czasem są to takie sprawy, które ktoś się wyspowiadał z tego, ale może nie nazwał konkretnie, jasno tej rzeczywistości. Chociażby powiemy, no, no, grzechy przeciwko czystości. Ktoś mówi, no, uczyniłem grzech nieczysty i, i, i tak się spowiada całe życie. Tak naprawdę to nie nazwał tego grzechu jasno, konkretnie, bo to są y, konkretne rzeczy, które trzeba nazywać. Jeśli, jeśli nazwę to tylko tak ogólnie, że, że był to jakiś tam grzech nieczysty, to tak jakbym po pracy gdzieś tam w warsztacie, zmianie olejów, prawda, miał ręce zabrudzone smarami, olejami i, i teraz no pójdę, umyję tylko wodą, bez, bez mydła, bez jakiegoś środka, czasami trzeba jakąś szczoteczkę, prawda, i, i przeczyścić. Trzeba dotrzeć do, do, do źródła, trzeba dotrzeć konkretnie, nazwać, gdzie tam był i jaki środek był użyty, prawda, żeby teraz mieć na ten środek coś, co, co zmyje ten brud, prawda? I tak samo w życiu duchowym, konkretnie nazwany grzech. To też jest konieczność, potrzeba. Dlaczego? Dlatego, że, że wtedy jakby pozwalamy Panu Jezusowi dotrzeć właśnie w to miejsce, w tę przestrzeń. Jeśli y, y, będziemy mówić tak ogólnie, to tak jakbyśmy zaprosili gościa do, do naszego domu y, i, i mówili mu, no rozgość się, czuj się jak u siebie w domu, ale tam nie wchodź. Do tego pokoju nie wchodź, bo tam jest brudno, tam jest bałagan. Do tej łazienki też nie wchodź, wejdź sobie tam do innej. Prawda? Czyli tak byśmy wpuszczali Pana Jezusa tylko do y, przestrzeni, które my mu wyznaczymy. Prawda? A, a tutaj chodzi o to, żeby y, zaprosić Pana Jezusa do każdej, do wszystkich przestrzeni naszego życia. Wtedy On może to oczyścić, uzdrowić i dać łaskę, i wlać łaskę, która będzie nas przemieniała, która będzie dawała też i, i, i taki kolejny krok jakby milowy w tym naszym życiu duchowym.
Czyli z jednej strony nie boimy się spowiedzi generalnych, ale z drugiej strony bardzo dojrzale, mądrze do nich powinniśmy podchodzić.
Oczywiście i to też powiem, że, że nie jest to spowiedź dla każdego, bo, bo może nie każdy potrzebuje takiej spowiedzi. Też czasami ktoś jak ma problem chociażby taki, takiego skrupulanctwa, prawda, w życiu duchowym, to, to też byłoby to takie no, znowu grzebanie i kręcenie się wokół czegoś jednego, co może nie jest jego najważniejszym problemem, a nie docieranie do, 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 do sedna sprawy. I dlatego jeśli kapłan, i tutaj też wracamy do, do tematu stałego spowiednika, prawda? Jeśli ktoś ma ten problem, że, że, że ciągle jakieś no, najdrobniejsze rzeczy stają się dla niego takim problemem, nie może tego unieść, nie może sobie poradzić, to, to stały spowiednik, jeśli Pan Bóg da mu też łaskę, jeśli się modlimy za niego, to, to on nam pokaże, że w jaki sposób nas ukierunkuje, żeby ta spowiedź, taka właśnie częsta spowiedź, nie była zajmowaniem się czy kręceniem się wokół jakiejś, jakiejś tam jednej sprawy, która, która może nie być problemem aż takim, a, a problemów jest o wiele więcej gdzieś tam obok. I, i, i dlatego dla osoby, która ma ten problem skrupulanctwa chociażby, to, to taka spowiedź generalna no, nie będzie wskazana, bo, bo, bo będzie dla niego i dla kapłana też takim ciężarem ogromnym i nie do uniesienia.
Mamy więc nadzieję, że tegoroczny Wielki Post będzie czasem wielu dobrych, wspaniałych spowiedzi. Dziękujemy za te refleksje, które pomogą nam na pewno przeżyć czas spowiedzi jak najlepiej. No i życzymy też księdzu jako spowiednikowi wiele sił, bo pewnie ten najtrudniejszy czas, jeżeli chodzi o spowiedź, jeszcze przed nami.
No na pewno, ale dla mnie zawsze spowiedź, spowiadanie ludzi i, i spowiadanie siebie samego, kiedy ja y, korzystam z sakramentu pojednania, z posługi innych kapłanów, to jest wielka radość, bo, Bo przychodzimy do źródła łaski, do Pana Jezusa żywego, który, który jest w osobie kapłana i, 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 i to jest szczęście, że możemy przyjść, że mamy jeszcze kapłanów, że możemy, można powiedzieć, na każdym rogu znaleźć tego kapłana i, i skorzystać z tej posługi i, i dzięki Bogu za to. Bóg zapłać również, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.